Cześć! Zastanawiasz się, od czego zależy Twoja składka OC i myślisz, że od wielu czynników? Bo na bankomatach pytają Cię o numer buta, adres, jaki kolor ma Twoje auto i wiele innych? No to w tym odcinku dowiesz się, jaka jest prawda. Prawda jest taka, że zależy od widzimisię agenta. Nie, tak na poważnie. Twoja składka OC zależy od kilku, kilkunastu, no może kilkudziesięciu czynników. Od których? Tu Ci się zresztą wyświetlą one. Skupimy się na kilku, które są moim zdaniem najważniejsze i dowiesz się, jak możesz pomniejszyć sobie swoją składkę w pewien sposób. No to tak, najważniejsze to jest Twój PESEL. Jak myślisz, że jesteś młodociany i płacisz dużo, to dobrze myślisz, bo młodociani robią częściej wypadki i no niestety płacicie więcej. Osoby w wieku 60+ również zapłacą więcej, bo szybkość reakcji, wzrok, skupienie pogarszają się wraz z wiekiem. Także niestety, drodzy seniorzy, ale na Was również nakładana jest zwyżka z tytułu wieku. Kolejne prawo jazdy. Kiedy? Ano im krócej, tym gorzej, ale najczęściej po 2 do 5 lat już wszyscy nie patrzą na to, jesteś doświadczonym kierowcą. O ile? No właśnie, o ile nie masz szkód. I to jest główny czynnik, czyli przebieg ubezpieczenia. To, czy masz 6 lat bezszkodowo, 5 czy 10 ma olbrzymie znaczenie i to, czy szkodę zrobiłeś rok temu, 3 lata temu, czy 5 lat temu. Dlaczego? No bo statystyka działa jak działa i każdy się nią kieruje w większym bądź mniejszym stopniu. Towarzystwa już nie mają tego, o co klienci najczęściej pytają w biurze. Drogi agencie, ile ja mam zniżek? 60? Bo w reklamie kiedyś mówili, że mam 70, a tam ci dają 50, to pewnie są źli. Zresztą pamiętam czasy właśnie, jak jedno towarzystwo się chwaliło, że ma 70%. Nieważne jaka była stawka wyjściowa, klienci chcieli, żeby przeliczyć im w tamtym towarzystwie, bo przecież oni dają 70%. A to, że liczyli od 2000, a inni liczyli od 1000, to nieważne. Oni dają 70%. Oczywiście jak szło do składki końcowej, no to już tak fajnie nie było i klient jadał. To oni kłamią. No nie kłamią, dawali 70%, tylko że no nie dawało to najkorzystniejszej oferty naszemu klientowi. Także mamy PESEL, prawo jazdy, przebieg ubezpieczenia. Niedawno weszło też również to, czy masz mandaty. Jak masz, to płacisz drożej. Nie we wszystkich towarzystwach, ale część już bazy sobie pod to pobrało. Kolejnym czynnikiem Twoim, bo o aucie za chwilę będziemy rozmawiać, to jest kod pocztowy. Im większe miasto, tym teoretycznie drożej, ale również ma to znaczenie, czy jesteś na wschodzie, czy zachodzie Polski. No bo na zachodzie, no to będzie niestety tak, że będziesz płacił drożej. Dlaczego? Ano bo większość osób jeździ na Niemcy i inne państwa, a tam już nie jest złotówka, tylko jest euro. Co za tym idzie? Odszkodowania są wyższe. Skoro są wyższe, to musi być wyższa składka. Od czego jeszcze zależy Twoja składka? Ano oczywiście od tego, czy jesteś sam, czy z kimś. Dlaczego? No właśnie przez te czynniki, co powiedziałem wcześniej. Bo jak jesteś młody i jesteś bez zniżek i jeszcze krótko masz prawo jazdy, to pewnie zastanawiasz się, czy nie taniej byłoby kupić hulajnogę i jednak zacząć zdrowy tryb życia, bo na auto to cię nie stać. A może na auto cię stać, ale na OC posiadacza pojazdu mechanicznego, potocznie zwane OC komunikacyjnym, już może niekoniecznie, bo twoje auto kosztuje 2000, a ty musisz zapłacić 4000 za ubezpieczenie. Co za tym idzie? Ano właśnie to, że możesz się dopisać na przykład z rodzicem, ciotką, babką, kimś, kto ma pełne zniżki. Dzięki temu twoja składka wyjściowa zmniejszy się i będzie cię stać na ubezpieczenie. Kolejny czynnik to, czy masz dzieci, czy nie masz dzieci. I ten kolor auta, o którym wcześniej wspomniałem, o dziwo też ma znaczenie, już coraz mniejsze i raczej tylko w bankomatach. Ale jeszcze do niedawna, taka ciekawostka, było towarzystwo, które sprzedawało tylko direct towar. Co to znaczy? No, że tylko przez internet nie mogłeś iść sobie do agenta i kupić tej polisy. W tym ktoś nie chciał się pochwalić najszybszym, no to wpisywał tak, jak ma być. I co wyszło? Wyszło, że jest 10% szarych aut. A jak to towarzystwo zdecydowało się na sprzedaż w kanale agencyjnym, to okazało się, że szarych aut jest 90%. Dlaczego taka różnica? No bo szare auto miało zniżkę. Co za tym idzie? Agenci dbają o Twoją składkę. Wracając do dzieci. Jeżeli je mamy, to niektóre towarzystwa dadzą nam zniżkę, bo z dziećmi jeździ się podobno bezpieczniej. Wersja obecnie już nawet ma znaczenie, czy masz wypasione auto, czy nie, bo jak masz wypasione, to teoretycznie nie zrobisz szkody, bo ESP, system kontroli trakcji, jakieś tam budzenie, jak zaśniesz za kółkiem, mniejsze prawdopodobieństwo szkody, mniejsza składka. W tym odcinku mówimy tylko o OC posiadacza pojazdu mechanicznego, czyli OC komunikacyjnym. Na innych aspektach, jak autokasko, od czego zależy i tak dalej, to się skupię w innych odcinkach. Oczywiście tam główną rolę gra suma ubezpieczenia i marka. No i tyle. No i jeszcze parę innych czynników. Dobra, innym razem, bo mnie zagadujecie. Pojemność. Ale nie ma to już takiego znaczenia jak kiedyś. Bo kiedyś pojemność to była święta, liczyło się na taryfach, miałeś pojemność i od tego się obliczało. Jeszcze taryfy były tak dopięte, że na przykład między 1, 0, 1, 2, 1, 2, 1, 4, 1, 4, 1, 6 i tak dalej. Obecnie różnice są co do nawet kilku tych decymetrów sześciennych.
Centymetrów sześciennych. I po prostu się wpisuje to w system i system nam niejako wyrzuca tą składkę. Oczywiście w niektórych towarzystwach są zniżki agencyjne, w niektórych nie ma. Jest cross-selling, ale znowu odbiegam od tematu. No więc co do auta jeszcze. Nawet obecnie konie mechaniczne mają bardzo duże znaczenie. A no dlatego, jak się pewnie domyślasz, ubezpieczyciel im widzi wyższe auto z większą ilością koni, tym daje wyższą stawkę. Numer rejestracyjny i VIN potrafią mieć olbrzymie znaczenie. Często jest tak, że kiedy dzwonisz do agenta i prosisz o wyliczenie składki i pyta cię właśnie o te dwie dane, no ty mówisz, że dopiero przymierzasz się do zakupu auta i nie wiesz jeszcze, jaki będzie numer rejestracyjny, a tym bardziej VIN. I agent mówi, ok, to możemy wyliczyć, ale składka może się zmienić, ponieważ sam numer rejestracyjny, mimo że wszystkie dane będą inne, takie samo, to towarzystwa dają kilkaset złotych różnicy nawet. Z czego to wynika? Bo kiedy wpisujemy ten numer VIN czy numer rejestracyjny, z CEPiK-u ściągana jest cała baza, historia danego pojazdu. Jeżeli dany samochód miał szkodę, to najczęściej będzie to składka wyższa niż jeżeli byśmy wpisali numer rejestracyjny z identycznym pojazdem bez tej historii. Przebieg i przegląd. Ten pierwszy ma dużo większe znaczenie przy autokasko, ale na cenę OC też potrafi wpłynąć. Natomiast przegląd, jeżeli go nie posiadasz, to zapłacisz dużo więcej za swoje OC. Cross-selling, czyli to, czy w danym towarzystwie masz inne polisy, czy ich nie masz, typu NNW, na życie, dom itd., itd. Kolejne ma znaczenie to, czy dokupujesz jakieś dodatki do samego OC, bo wtedy wchodzi ten upselling zwany i wtedy stawka bazowa OC Ci się obniża dzięki temu, że sobie zwiększasz koszt całej polisy. I dlatego niejednokrotnie agenci mówią: panie, ja panu wrzucę to NNW, bo z nim jest taniej. I to jest prawda, bo w niektórych towarzystwach tak dokładnie działa, bo albo w ogóle bazowo spada OC, albo dzięki temu NNW możemy w ogóle zastosować zniżki. Profilowanie klienta. To jest cała gama, ale najbardziej co mnie zdziwiło, jak rozmawiałem z kontrolingiem taryfowym, to jest fakt, że skoczki, tak zwane, mają dużo wyższą składkę niż nieskoczki. Co to są skoczki? Ano takie, że jeżeli ty 3 lata ubezpieczasz się w jednym towarzystwie, później idziesz na 3 lata do innego, no i mamy 7. rok i chcesz się gdzieś ubezpieczyć, to będziesz miał dużo korzystniejszą stawkę niż osoba z identyczną historią, ze wszystkim innym identycznym, która co roku sobie zmienia towarzystwo. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, zachęcam do zalajkowania i napisania komentarza. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na pytanie, od czego zależy składka OC. Rozważ być może subskrypcję kanału. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!